Tatuażowy tour. Ja generalnie większość swoich tatuaży zrobiłam sobie sama. Tylko dwa mam zrobione przez kogoś innego i to są te dwa u góry na ręce, do których zaraz przejdziemy. I taki fun fact, mam tatuaże tylko po lewej stronie swojego ciała, co w ogóle nie było planowane, ale z racji, że jestem praworęczna, no to nie wytatuuję sobie prawej ręki. A co do nogi, nie było to w ogóle planowane, żeby robić wszystko po lewej stronie, ale tak jakoś wyszło. Jako pierwszy tatuaż, który sobie zrobiłam, jest to ten kotek z księżycem. On jest właśnie wykonany przez kogoś innego. Bardzo długo podobał mi się ten projekt i do dzisiaj jest to mój ulubiony tatuaż w ogóle. Tylko kiedy ja go robiłam, to chciałam, żeby miał sam obrys bez żadnego cieniowania, ale ostatnio stwierdziłam, że nie wygląda to dobrze, bo mam większość tatuaży wycieniowanych i sama sobie go wycieniowałam, no i wygląda fajnie. Ten amorek symbolizuje datę moich urodzin, bo jestem z czternastego lutego, dlatego amorka, wróżki, są takie gwiazdki i one przedstawiają go znaku zodiaku. Pozdrawiam wszystkie wodniki. Dalej tutaj mam kwiat wiśni i ten tatuaż zrobiłam do filmu zgłoszeniowego do Twoje pięć minut trzy. I losowałam go z waszych komentarzy, wiem, jak to brzmi, ale bardzo mi się podoba. Wylosowało się naprawdę super, a na sam casting się dostałam, więc chyba spoko. Teraz schodzimy na przedramię. Tutaj mam motylka. Mi się też cały czas mega podoba. I fun fact jest taki, że się strasznie boję motyli. Dalej jest moja czacha na przedramieniu. To był mój taki pierwszy, bardziej wymagający tatuaż, który sobie zrobiłam sama. Jak coś, to filmik, jak go robię, jest przypięty na moim profilu. Ma on jakieś znaczenie? Nie ma. Po prostu mi się podoba. Jest fajny, jest cool. Dalej mam tatuaż, który zrobiłam stosunkowo niedawno. To jest ten kwiat lilii, który mogliście zobaczyć też u mnie na TikToku. Ja początkowo chciałam, żeby on był taki, wiecie, delikatny, dziewczęcy, ale ostatnio zmieniłam zdanie i chcę, żeby on był ciemniejszy i zrobiony grubszą kreską. No bo po prostu zmieniło mi się zdanie. Ale ten też jest piękny, ale nie pasuje po prostu do reszty moich tatuaży. Dalej mamy dłoń. Nie mam teraz za dobrze prezentujących się paznokci, ale tak, mam takie czwórki, księżyc i gwiazdeczki. Też sobie robiłam to sama. No ogólnie wszystkie robiłam sama, poza tymi dwoma, jak już wiecie. Nie musiałam go poprawiać jeden raz, bo troszeczkę wyblakł, ale od tego czasu w miarę się trzyma. Ta jedna czwórka jest taka troszeczkę jaśniejsza, ale to nic. Dalej, moi drodzy, mam tatuaż na brzuchu. Już wam go pokazuję. To uwaga, pajączek. Też robiłam go oczywiście sama, jak już wiecie, ale pozycja robienia jego była bardzo niewygodna. Jeżeli chcecie to zobaczyć, no to znajdźcie ten filmik i obejrzcie. Jeszcze tatuaże mam na nodze, więc muszę zmienić ustawienie kamery. Na udzie mam dwa tatuaże. To jest pierwszy, jaki zrobiłam sobie sama na swoim ciele. No i nie wygląda on za idealnie, ale jest to taki tatuaż, który wiąże się z wieloma wspomnieniami, więc jest super. Tutaj mam takie serduszko. Myślę, że całkiem urocze, również bez żadnego znaczenia. Na kolanie pajęczynka, nie polecam nikomu tego miejsca, bardzo bolesne, niefajne. Na łydce mam taką smutną panią, kiedyś miał może on dla mnie większe znaczenie.